Znajdujemy się na zaporze w Solinie. Jest to jeden z najpopularniejszych polskich deptaków. Zapora ta ma długość 664 metry i wysokość 82 metry. Spiętrza 500 milionów metrów sześciennych wody. W koronie jej szerokość to 9 metrów. Tą zaporę budowano w latach 1960-1968 zakończono jej budowę. Tutaj pracowało ponad 2000 osób. Wbudowano też specjalnie na ten cel osiedle w Solinie. Doprowadzono też linię kolejową. Przy budowie tej zapory zużyto taką ilość betonu, która wystarczyłaby na otoczenie całej granicy naszego państwa murkiem o wysokości 30 cm i o szerokości metra. Tutaj też sprowadzono specjalnie dźwig z Anglii, dźwig linowy, którym przewożono konstrukcję betonową i uzbrojenie i inne elementy wyposażenia tegoż obiektu.